Siemano, z tej strony Rzeto i witam was w takim filmie wyjaśniającym, dlaczego dzisiaj nie pojawił się film. I w sumie mogę to potraktować jako film informacyjny, ponieważ um, chcę zawrzeć tutaj trochę informacji na temat um, przyszłości kanału, przyszłości paru innych filmów i może i przyszłych serii. A także chcę wam powiedzieć o tym, dlaczego nie było filmu. E, filmu generalnie dzisiaj nie było dlatego, że miało, miał się oczywiście pojawić. Mieliśmy w planach go nagrać, lecz nie nagraliśmy, gdyż e, Ernest poczuł się wczoraj źle na dwunastogodzinnym live'ie na innej platformie. Nie prowadzę ich na YouTubie, prowadzę ich w, na platformie, która znajduje się w opisie. E, tak, macie tam link. No i tak, generalnie Ernest poczuł się źle. Ja byłem już zmęczony, bo to był live, który trwał dwanaście godzin. Od godziny dwunastej do północy e, robiliśmy live'a. I no, jednak to jest szósta rano w Polsce. I tak naprawdę ja jeszcze później siedziałem trochę, ogarniałem parę spraw związanych z YouTube'em, no i inną platformą. E, tak. Ogólnie jak widzicie, pod, pod, pod kamerką znajduje się zbiórka, e, zbiórka dla Ukrainy. E, odbywa się ona na live'ach. Tam można donatować. E, pod streamami ogólnie znajdują się linki do, do, do dotacji. I nie ma tych filmów. Nie ma tego filmu dosłownie. Ale ogólnie jest kamerka. To jest coś nowego dla mnie. Nigdy nie, nie nagrywałem nic z kamerką na YouTubie. E, jest to pierwszy raz w sumie. I zacząłem z tym właśnie na streamach z gierek. W sumie na streamach głównie ogrywamy C S A i Minecrafta. To jest generalnie. Ale już przyszłe filmy będą się pojawiać z kamerką. To jest już na pewno zagwarantowane. Tylko będę musiał jeszcze trochę przerobić sobie overlaya z streama na to, by po prostu mieć go na nagraniach. Trochę go przerobię oczywiście. Poznikam takie donaty i różne bajery z streamów. Ale no, to w sumie tyle, jeśli z takich mm, informacji. A, jeszcze jutro, czyli w poniedziałek, pojawią się prawdopodobnie trzy filmy, ale na pewno są gwarantowane dwa. Jest to Frag Movie z C S A. E, chyba będzie krótsze, bo też nie mam materiału, nie, nie mam kiedy nagrywać tego. Ale będzie. I prawdopodobnie wleci odcinek z RLCrafta. Znaczy, to jest pewne, że pojawi się odcinek z RLCrafta, ale nie wiem, bo jeszcze mogę. E, prawdopodobnie jest kolabo z jednym z youtuberów, e, którego poznacie w sumie dopiero jak z nim nagram materiał. Tak. I myślę w sumie, że to tyle. A, i to właśnie te kolabo będzie z C S A. A, gdyż jednak, e, jest on jednak content, on tworzy content C S-owy. No i w sumie to tyle. Jeszcze raz was bardzo przepraszam za to, że nie było filmu. Dzisiaj jest ten film w ramach wytłumaczeń. Nie chciałbym was zostawić z niczym. I w sumie ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Hej, hej.